dziesięć po siódmej, czas wreszcie coś zrobić. Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Farmer's Life. Proszę bardzo, mm, u Kazimierza na gospodarstwie bałagan jak zawsze, ale mamy wiosnę. Można by powiedzieć, że od, y, rozpoczynamy nowy sezon. Tak, nowy sezon. Zaraz zobaczymy. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty? Chyba czas się cofnął. Po tej aktualizacji dużo się jednak zmieniło tutaj. No i wydaje mi się, że chyba czas jest cofnięty. Marzec tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, ale Kazik się starzeje. trzydzieści cztery lata mam, no więc spoko. No i jednak rzeczywiście po tej aktualizacji dużo się tutaj zmieniło. Między innymi zginął mi wychodek. Nie mam gdzie teraz, e, załatwić własnych potrzeb. E, I nie mogę wybudować, co prawda można teraz budować w tej grze. Tyle tylko, że proszę bardzo, o, mógłbym, chciałbym tutaj wybudować wychodek, no ale niestety bez pozwolenia sołtysa lepiej niczego tutaj nie budować. No i będę musiał ogarnąć w dzisiejszym odcinku pozwolenie od sołtysa, yy, ale zacznę sobie tak, że nie, to mnie, nie, jak to się wyłączyć teraz, nie wiem. A, to tak się wyłącza. Dobra, to dobrze wiedzieć, jak to się wyłącza. Dobra. Yy, ale mm, z racji tego, że zimową porą coś tutaj robiłem, no co ja robiłem? No pędziłem po prostu. Do tego bimbru trochę mam, jadę go sprzedać. E, no i najlepiej wziąć, pojechać do chłopaków z lasu. A już chyba nie mogę więcej, potrzebuję pustych butelek. Dobra, spoko. Czyli nie mam. E, czyli będę... A poza tym jeszcze zrobiłem dla nich misję. E, tam chodziło o jakąś... Coś, jakieś kanapki trzeba było im zrobić. No i ja zimową porą tutaj tak naprawdę pędziłem alkohol, no i ogarniałem jedzenie, takie rzeczy. Tak więc zdecydowałem się, że... No, no czyli zrobiłem te kanapki. Zrobiłem kanapki i okazało się, że właśnie tą misję, e, która jest, e, u tych bliźniaków, którzy pracują w tartaków, ona jest wyko- wykonana. Tyle tylko, że te kanapki muszę tam im dostarczyć. Nie wiem, być może jakieś pieniądze dostanę od nich. Tak więc jadę na rowerze. No bo ciągnika jeszcze nie wyciągnąłem. Drogie paliwsko, tak więc nic z tego. sześć złotych ponad. Ja cię kręcę, a rop... No nie wiem, no a tu, tu, tu jest tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. To już w ogóle szaleństwo. <laughs> Więc jedziemy. Wydaje mi się, że ta droga się podniosła. Przed aktualizacją ona była tak bardziej wtopiona. Tą trawę. A może tutaj trawa urośnie? Dlaczegoż by nie? Jest wczesna wiosna, to może jeszcze trawa nie urosła i dlatego mi się wydaje, że, że droga się podniosła. Mm, tak, czy ja tam spenetrowałem za tym domem już coś? Chyba spenetrowałem, tak więc spokojnie, już tam nie jedzie. Szkoda, że nie wziąłem tego, broni, bo bym coś upolował. Bo tutaj zawsze się dużo zwierząt kręci. Poczekajcie, tu jest do sąsiada chyba zjazd, powiedzmy z autostrady głównej <laughs> w Zalesiu. Pierwszy zjazd, e, to jest do sąsiada, a drugi jest do tartaku. Dobra, spoko. Ale tutaj mógłbym chyba też coś, kurczę, jakieś zwierzynę upolować, ale żadnej giwery nie wziąłem, tak więc spoko. Jedziemy tylko tam ogarnąć.
do nich i jedziemy do tartaku? Nie, teraz jedziemy do tartaku, a później pojedziemy do wójta. Wójt y, urzęduje w, y, na wiosce. Na wiosce, tak więc, o, widzę już tutaj budynek tego tartaku, więc sobie dojedziemy tym rowerkiem. No i ten bimberek, dziesięć flaszencji mam, no to liczę na całkiem niezłe pieniądze, jeżeli chodzi o, yy, o tą, o tą, o tą bimberek. Znaczy ten bimber to wszędzie chyba można sprzedać. Nie wiem, właśnie się zastanawiać, czy cały bimber sprzedać, czy no bo z pustymi rękami to tak do władzy to tak nie za bardzo idzie się. Nie, dobra, zobaczymy. Kradniecie mi tutaj rower? Nie, nie widzę. A w ogóle zwierząt też nie. A coś tam biega. No by... <laughs> Dzik się utopił. <laughs> Dobra, no tutaj dużo jest zwierząt. Jak coś polować, no to elegancko tutaj można uderzyć. Dobra, idziemy do bliźniaka. Ludwik, mam coś dla ciebie, właśnie, bo... Yy, ale nie, najpierw pohandlujmy. Tak, dziesięć butelczyn czegoś takiego. Potwierdź. O jacie, tysiąc pięćset dostałem. Dobra, wezmę, w takim układzie wezmę, kupię jedną butelczynę tego, żeby w razie uderzyć, bo nie wiem, jakie będzie nastawienie władzy. No to najlepiej, żeby było pozytywne, no to flaszencję sobie weźmiemy. Chyba w sklepie mógłbym też wziąć. No i teraz jeżeli chodzi o misję, no to ja mam tutaj dzien-, w dzienniku, zobaczcie, misję wódka nie zapełni brzucha, no i tylko dostarczyć muszę kanapki. No i tutaj już wyskoczyła mi jakaś opcja, mam coś dla ciebie. Okej, i teraz jakaś nagroda. Ciekawe co dostanę, ale drewno dostałem. Mm, no dobra, pohandlujemy? Mogę ci sprzedać to drewno, chociaż nie. Wiecie co, to drewno mi się przyda. O, złom tu mogę kupić. I deski mogę kupić. To dobrze wiedzieć. Nie, dobrze, wiecie co, to ja sprzedam. Sprzedam to... Spoko. Sprzedam to. No. Ej, całkiem niezłe pieniądze. Ja nie wiedziałem, że takie dobre pieniądze z tego dostaje się. Całkiem nieźle. Dobra. Lecimy w takim układzie. E, to mi się wydawało, że się tu gdzieś władowałem. W takim układzie lecimy do, yy, do wójta. Czyli będziemy gnali przez całą wioskę na drugą stronę. Czy nie wiem, czy się może przeteleportować, ale nie, wziąłem. Czy można się z rowerem przeteleportować? Zastanawiam się. Hmm, zresztą zaraz zobaczymy. Może być... Może być ciekawa sytuacja. Czy z całym rowerem się przeteleportuję, czy też nie? Siedząc? Chyba tak, chyba tak. Ale, ale miałem, ale dobrze, okej, spoko. Spoko, że się przeteleportowałem. E, tutaj już widzę targ jest, Heniek jest też bitny. Dobra, ale najpierw uderzymy Do... Jak on się nazywa? Włodzimierz chyba. Włodzimierz się, tylko wiecie co? Będę musiał też tutaj coś wypić sobie. Jakoś mało energii mam. Chyba kawulca trzeba by strzelić. Mm. A nie, nie, poczekajcie, zaraz my tutaj obalimy z Włodzimierzem. Witam, Włodzimierz, pogadamy? Zajęty jestem i to bardzo, porozmawiamy kiedy indziej. Nie no, to prezent butelka wódki, coś takiego pogadamy? Nie, to nie, nie wiem jakie to jest, w jaki sposób ja tutaj pozwolenie dostanę od niego. Mm, aj, nie no, spokojnie, zobaczcie, jest, są pozwolenia. I teraz tak, muszę tutaj kupić, ile one kosztuje? Pozwolenie. O jacie, pięć, no dobrze, spoko, mi to pasuje, wiecie, cieszę się bardzo, że takie drogie jest to pozwolenie. Pięć tysięcy, o fajnie, pieniążki się zgadzają, to i pieczątka się znajdzie. Dobra, i mam tutaj na tym, te, na tym obszarze mogę wycinkę robić, uprawiać rolę i budownictwo. Świetnie, czyli tutaj na tym kawałku ewentualnie bym chciał więcej mieć pól, no ale po co mi więcej pól, jak ja i tak jednego. Ale w przyszłości, to chyba chodzi o przyszłość, żebym ten... I generalnie pozyskiwanie drewna. Dobra, z powrotem e, wsteczny <laughs> włączę sobie tutaj cyk. Dobra, wypijemy sobie coś. E, bo myślałem, że tą wódkę, chyba trzeba będzie więcej alkoholu tutaj wypić z wójtem, żeby coś, z wójtem, z sołtysem, żeby coś pogadać, nie? Dobra. E, mam sznapkę jedną, kanapkę, żeby coś dojechać o własnych siłach. Dobra, spoko. No i grzejemy do domu, tak więc tutaj nie będę wydawał tych pieniędzy, bo dużo nie zostało. No i spokojnie lecimy sobie do domu. Właśnie jak z tym, z tym, z kurczakami, bo tutaj dla niej jest też misja, żeby zrobić rosół. Bo teraz te-, zdecydowałem się, żeby te misje robić też i tak dalej. E, tak więc spoko. E, tutaj ten czołg. Tutaj chyba wszystko jest spenetrowane. E, I ten teren teraz na przykład nie mógłbym wycinać drzew na, na, na ty-. Ciekawe, czy będę mógł z-, zbierać złom. O, to jest ważne pytanie. W kontekście tego, że ja będę chciał coś wybudować, to do niektórych budynków, żeby coś wybudować, to potrzebny jest złom. E, ja akurat no tak wyszło, że tego złomu posprzedawałem, ale tam troszeczkę mam jeszcze. Wiem, gdzie zno-, złom się znajduje. Tyle tylko się zastanawiam, czy ten złom... Ewentualnie złom będę mógł ku-, będę mógł kupić. Też prawda, można kupić złom. No ale lepiej, żeby było. I się zastanawiam, czy na przykład, jeżeli chcę z lasu pozyskać coś, typu złom, czy ja będę musiał mieć jakieś pozwolenie na to? Na wycinkę drewna to tak, ale Chyba tylko na wycinkę tu chodzi. Czyli te patyki to ewentualnie gdzieś w lesie jakbym znalazł, to i les, las nie należałby, nie miałbym, o, nie wiem, jak to się nazywa, deputat, czy jak to tam, bumagę, czy tam papierek jakiś od sołtysa. Asygnata, asygnata na drewno, o, to się chyba tak nazywa, nie? To się tak nazywa? Chyba asygnata na drewno to się nazywa. No to chodzi o to, że można pozyskiwać tam drewno i tam przychodzi leśniczy, tam policzy ile tam kubików tego i później tam gdzieś później mu zapłacimy i jakiegoś tam określonego dnia można wy-, wywozić tam z lasu, nie? Jak cię, jak cię chyci co ktoś, jak wywozisz coś z lasu, to pokazujesz to i mówisz, że zapłacone i tam dalej, takie rzeczy. Dobra, tak więc z tym rowerem dojechaliśmy tutaj i chciałbym zobaczyć, czy w ogóle to pozwolenie teraz... Ej, rower się wywrócił? A, ty tam sobie łazisz. Od razu będziemy budowali kibel, nie? Ja taki ociężały jestem, powiem wam, że nie mogę się wypróżnić. I chyba mi się wydaje, że teraz mam tutaj sześćdziesiąt, a kiedyś miałem siedemdziesiąt. Nie wiem, mniej mogę nosić. Może, za, może dlatego, że w sobie za dużo noszę. Dobra, budujemy. Zaraz sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Nie, potrzebne na początek. Drewno. Znaczy deski, ale tych desek jest tutaj dużo. Całe szczęście nie sprzedałem. Jest ich tutaj, jest ich, są tutaj. Dachówki też mam. Chyba tutaj są. Eternit to jest. Dobra, tak więc bierzemy. Tam chyba było sześć na start. Ale wezmę na maksa. Zobaczymy, ile na maksa można wziąć. Potwierdź. E, uniosłem je wszystkie. Jeszcze pójdę po młotek. Spoko. Tak więc lecimy po młotek, bo chyba bez młotka nie będę mógł budować. Tak mi się wydaje. Nie, tu się znowu wyłączyło. Nie, tutaj trzeba cały czas ogarniaj popiół i lecimy dalej. Aha, czekajcie, bo tutaj trzeba zacier. Yy, bo te, powiem wam, że te, yy, te pozwolenia, one drogie są. No i w sumie fajnie. Cieszę się, że one są drogie. Ja byłem za tym, żeby one były drogie, ponieważ tutaj, no jak gdyby nie ma sensu cały czas zarabiać. O, zimową porą jeszcze byłem u tej wiedźmy i kupiłem nasiona. Więc nie wiem, czy ona jest wiedźmą. Chyba nie jest wiedźmą. A, dobra. Rozpal ogień. Dobrze. Spoko. Weź butelki. Aha, dobrze, tutaj nie. Spoko. Dobra, spoko. To niech się tutaj ciągnik pracuje. Ciągnik jest sprawny. Zimową porą był zamknięty w stodole, bo ponieważ mówiliście, że... Aha! Zapomniałem wziąć młotek. Ale matą. Mm, dobra, jest młotek. Idziemy naparzać. Wybudujemy najpierw przychod... Y, przychodek. Wychodek, nie przychodek, ale jest tym. O, tutaj drewno też przyniosłem zimową porą. Porąbać. No ale ten wychodek. Najważniejsza rzecz. Tych budynków jest tutaj kilka. Jakieś boksy. Tutaj te, ale widzicie, dachówki są potrzebne. Czy te eternit. Skrzynię mogę wybudować sobie, żebym coś przetrzymywał.
Dobra. I ule. Właśnie ule jest, są najciekawsze. Ule to będą później budowali. Do, będę później budował. Dobra. Czyli tutaj mogę postawić i tylko się muszę... W tym samym miejscu będę stawiał, nie? Bo miejsce jest idealne. Zobaczcie, nawet małem, nawet mam wygniecioną trawę. Mam dróżkę wy, wydeptaną, nie? To idealnie w tym samym miejscu sobie ustawię. Chyba to będzie budowane tak, jak to było kiedyś. Czekajcie, to się chyba tak wyłącza. Dobra. Aha, już wiem. Czyli jest taka sama mechanika, jak była kiedyś do budowania. Dobra. Czyli tak naprawdę budowanie farming, yy, w tym Farmer's Life, one jest, one już było wcześniej, nie? To nie jest nowość jakaś, tylko że te nowe budynki są jak gdyby teraz, że można płoty, jakieś inne rzeczy. Bo ten wychodek to ja już budowałem chyba, budowało się już na prologu budowałem, tak mi się wydaje. Dobra, pyk. Ale mi się chyba... Co jest? Desek by się parę przydało. A, dobra, tych desek trzeba będzie tutaj naprzynosić. To nie mam... A tutaj mam deski? Zaraz zobaczę. Bo ja je posprzedawałem, no. Tutaj jest ich trochę też. osiemdziesiąt cztery. Dobra, tu jest ich dużo. Nie potrzebuję aż tak dużo. Bez przesady, nie? Dobra. No mam nadzieję, że chociaż dzisiaj... Dzisiaj to sobie zrobimy coś takiego, że... Chociaż ten wychodek zrobimy. Dobra, i co? Mogę już użyć? Aha, już wiem. Dach trzeba jeszcze wybudować. Pamiętam to jeszcze. Bo to są chyba samouczki na samym początku. I też właśnie na samym początku tak się zastanawiałem, o co, come on. Dobra, czyli można otworzyć. No i wreszcie mamy toaletę. Użyj E. <laughs> Uwaga, teraz to ja mogę góry przenosić. Ej, poczekajcie, jakieś piórko tutaj jest oznaczone. Co jest z tym piórkiem? Kazimierz pozbył się balastu, dzięki czemu przez jakiś czas będzie czuł się silniejszy i szybszy. Aha, ty, no to rzeczywiście, bo rzeczywiście w opisie do tego update'u jest napisane, że teraz ubikacja ma nową, fajną funkcję. No i tą funkcją jest, nie wiem czy zauważyliście, przed wybudowaniem, przed opróżnieniem siebie, że się tak wyrażę, tutaj mogłem unieść tylko sześćdziesiąt kilogramów, czy tam, nie wiem, no sześćdziesiąt kilogramów. A teraz, kiedy już opróżniłem trzewia, kiszki, to o, proszę bardzo, siedemdziesiąt mogę i szybciej po-, po-, podobnoż będę chodził. Ale nie wiem, czy jak z, czy z tym szybciej to ja mogę będę w ogóle? No tam jest napisane, czyli ten efekt piórka mam teraz. Spoko. Ej, ciekawe, nie, świniakowi nie będę ten młotkiem po głowie <laughs> nawalał, bez przesady. Dobra, wiecie co? To sobie ten młotek odłożę. Yy, i zasieję jakąś malwę fioletową. Ciekawe, czy, uwaga, mówią, że przynosi bogactwo. W takim razie pasowałoby sprawić sobie całe pole tego kwiecia. Hmm, dobra, na próbę lecimy. Bo kupiłem... Kupiłem... A nie, to weź, trzeba wziąć więcej tego.
Kupiłem te nasiona i e, tutaj było kopane. Dobra, tu można chyba będzie posiać. Dobra, pyk. Można. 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 I można. Dobra, czyli malwę tutaj posiałem. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pierwszy dzień. osiemnasta pięćdziesiąt sześć, no to co? Zostanie mi tylko, już się ciemno robi. Ciekawe, czy tu mam lampę. Nie mam lampy. To mi troszeczkę jeszcze, muszę iść po lampę do domu. Tutaj mam nadzieję, że jest lampa. Tu jest mnóstwo rzeczy już tutaj. Dobra, ten słoik też przerzucimy. A i byłem, trzeba było chleb kupić. Nie ma chleba. Ciekawe, czy coś będę miał do jedzenia. Trzeba będzie chyba na jajkach jechać znowu. E, dobra, na razie jeszcze nie jestem głodny. To dopiero idę teraz tak. Zapalimy. No idziemy jeszcze sprawdzić. Aha, wiecie co? Łatka już nie jest taka mała. Łatka urosła. Ten to już jest takie... No to nie jest duża krowa jeszcze. Zresztą zaraz wam pokażę, jak tutaj wygląda. No jest krowa. Wygłodniałe, dobra. Wychodzi, wygłodniała krowa. Koń nie jest wygłodniały. Nie, też jest wygłodniały. Dobra, to też... Tylko tak, nie chcę iść do jedzenia. Chyba nie mają nic do jedzenia, mi się wydaje. O, właśnie, zobaczcie, jaka łatka już jest duża. Łatka już jest duża. To już nie jest taki cielak, jaki był. Dobra, czekajcie, puszczę. Dobra, idź coś zjeść. Ciekawe, czy ją będzie można teraz doić. Więcej, F. Kopnij. Jest wydoj... Można o, wydoić. Tylko ten, łatka. Wstawaj, łatka. Widzicie? <laughs> Co się sto... stanęło? Chodź tu, łatka. Widzicie? Łatka już jest duża. Autentycznie. Dobra, krasula, jedz, jedz, jedz. Jeszcze cię wygo... ten, jedz, jedz, jedz. Tutaj będę ich trzymał, tutaj wybuduję tak. Tak jak mówiłem, że tutaj chyba zamknę. Ciekawe, żeby oni nie wychodzili. Będą tutaj stali. Załóż karmy, tylko nie ma tej karmy chyba. Dobra. Ciekawe, czy mogę cię wydoić? Nie jesteś... Stój! Czekaj, F. Yy... Wydój. Już to wiadro by się najpierw przydało. Yy... A, to wiesz co? Jutro cię wydoję. Nie obrazisz się, co nie? Dobra, tutaj możesz być na tym pastwisku. Spoko, jeszcze mam... A nie, to łatka chyba będzie za mną biegała, nie? Ej, to muszę was wszystkich puścić. A, kładzie się. Przestań prowadzić E. Dobra, i konia. Nie wiem, dlaczego koń nie chciał tutaj przyjść coś zjeść.
Dobra. W tym sezonie, powiedzmy, można by to nazwać sezon, co nie? Wyprowadź zwierzę F. W tym sezonie nie będziemy siać tutaj owsa, tak? E, dobra, ale to mogę cię puścić. Tylko y, wygłodniałe to idź sobie. To muszę pozamykać może. Zamknij. Może wyjść. Zamknij. Coś koń nie chce za bardzo iść. Przestań. Aha, przestań prowadzić, teraz jest dopiero. Dobra, spoko, bo ja się cały czas gubię w tej... No jakoś tam nie chce iść. Głodny niby jest, ale nie chce iść. Hmm. Dobra, jak naprawdę zgłodnieje, to sobie pójdzie. Dobra, ja idę do domu. Będę kończył ten odcinek. Najważniejsze jest, że mamy ten wybudowany yy, wychodek. <laughs> Kurczę, leży jaki brudny jest. Trzeba będzie tutaj poobrządzać. Ale najpierw jeszcze muszę iść e, i sobie też wziąć jedzenie, bo jestem głodny. No i jeszcze, która jest godzina? No, może wcześniej rano jutro wstaniemy, bo jutro będziemy, co będziemy jutro musieli zrobić? Zacząć e, siać yy, warzywa. Sadzić warzywa. Nie, sadzić to ziemniaki, a siać to warzywa będziemy. No i zobaczymy. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Najważniejsze, że tak, pozwolenie na budowę mam, tak więc będziemy mogli budować ule i inne takie rzeczy. No i lżejszy jestem. To też jest fajne. Fajne, podoba mi się te, to, że ten, ta ubikacja no ma teraz swoją funkcję. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek z tej serii. Pozdrawiam, Anton.